Dobry wieczór. Bardzo serdecznie Państwa witam. Zapraszam bliżej. Panie Marcinie, zapraszam bliżej do nas. <laughs> Miło jest mi, że przyszliście dzisiaj Państwo w ten wieczór Międzynarodowego Dnia Kobiet, który my w galerii obchodzimy w marcu, w różnych terminach otwierając wernisaże, ale zawsze myśląc o kobietach i zawsze pokazując w tym czasie twórczość kobiet. I przyznam, że to są zawsze bardzo mocne, bardzo prawdziwe, bardzo interesujące wystawy. Dzisiaj prezentujemy twórczość dwóch artystek. Mam przyjemność otwierać wystawę pani Anny Kutery i pani Izabeli Chamczyk. Zapraszam serdecznie. Bardzo się cieszę, że się panie obie zgodziły na tę wystawę, zwłaszcza o, o wystawie Ani rozmawiałyśmy już od dawna, ona się, terminy się zmieniały, to się nam trochę, koncepcja nam się trochę zmieniała. Z Izą zaszalałyśmy, bo Iza zachwyciła mnie absolutnie swoją osobą, ale też prawdziwością swojej sztuki. A jeśli Państwo byli na poprzedniej wystawie ćwiczenia z przemijania, to mieliśmy już okazję oglądać pracę Izy Chamczyk. W tej chwili w sali kameralnej projekt, który jest no, takim przeglądem, powiedziałabym, różnych mediów, których dotyka artystka, performerka, malarka, artystka wizualna, fotografka. I myślę, że jeszcze Iza opowiesz trochę o tym swoim projekcie, o pracy. Ania Kutera pokazuje projekt Tytanic. Bardzo się cieszę, że możemy gościć tak znakomitą postać <laughs> i też bardzo ważną dla sztuki feministycznej. To jest też taki czas, kiedy my mówimy o pewnych rzeczach odważniej. Myślę, że w ogóle chyba mówimy coraz odważniej, ale też ciągle mam taką refleksję, że, mm, że ciągle jesteśmy zobligowane do tego, żeby mówić głośniej, mocniej mm, i y, upominać się o więcej niż być może powinnyśmy.
Więc pamiętajmy, drogie panie, że w nas jest moc i pamiętajmy, że Ziemia jest kobietą. I, i o tym też trochę jest ten projekt Ani, ale też o bardzo wielu szerokich tematach, refleksjach. Wychodzi od historii słynnego statku Titanic, ale myślę, że ta historia, którą Ania będzie opowiadać, jest niezwykle ciekawa, niezwykle szeroka i niezwykle bogata. Także ja najpierw podziękuję wam, kochanie, bo będziecie pięknie wyglądać z tymi bukietami. Aniu, bardzo ci dziękuję. I za wiedzę i wiele statuetek. Tak więc, Aniu, poprosiłabym ciebie pierwszą, dobrze, żebyś opowiedziała o, o wystawie, którą będziemy mogli oglądać.
Witam pięknie Państwa. Serdecznie dziękuję dyrekcji za gościnę, za udostępnienie możliwości pokazania, o czym myślę i co jest dla mnie najważniejsze. A tym razem pragnę podzielić się z Państwem takim tematem, jakim jest po prostu przemijanie, jakim jest mijanie się naszych marzeń, wyobrażeń i pasji z tym, co nas rzeczywiście spotyka. Bo prawdą jest, że nie wszystko jesteśmy w stanie przewidzieć, ale dążymy do tego. Nadzieje i marzenia są wyzwolicielami naszych poczynań. I to wszystko mamy w Titaniku, bo Titanic powstał po to, raz po, z jednej strony z próżności pokazania się, jaka doskonała technika w tym dziewięćset dwunastym roku to już była taka technologia, że to po prostu w życiu takiej nie było. Że było to najpiękniejszy, najbogatszy, najlepiej wyposażony, najdoskonalszy, najbezpieczniejszy okręt, jaki powstał do tej pory. I nagle próżność ludzka i ta niedobra natura doprowadziła do tej tragedii. Nie będę mówiła o szczegółach, bo zapewne Państwo się orientujecie w historii, ale na wystawie znajdziecie Państwo różne elementy związane z naszym, przede wszystkim z przemijaniem, z tym, że byliśmy kiedyś piękni i młodzi, że mieliśmy różne marzenia, że te marzenia niektóre dały się zrealizować, ale nie wszystkie. I nie wiedzieć dlaczego, co się stało, dlaczego tak się stało, że coś się kończy, może zacznie się coś nowego, także w nas jest cały czas nadzieja. Zapraszam na wystawę, nie jest ponura, nie, nie jest ponura. Dziękuję.
Dziękuję Bardzo, bardzo ciekawe, proszę Państwa, także myślę, że będziecie mieli przyjemność. Iza, ja mam ogromną przyjemność z tego, że udało się nam pokazać tę pracę. <laughs> Opowiedz troszkę.
Nie będę się przedłużać, ale coś powiem. No ja dziękuję za zaproszenie, mimo tego, że to było totalne szaleństwo i wariactwo i prawie y, oszalałam, robiąc tą wystawę w ciągu kilku tygodni. <laughs> Zwłaszcza, że mam kilka następnych zaraz. Ale dziękuję Ci za to, że wybrałaś prace, których nikt, znaczy to jest na przykład te fotografie nigdy nie były pokazywane. Nigdy. To jest ich premiera, mimo tego, że są fotografie z dwa tysiące ósmego roku. Ale tak szybko może o tytule. Um, powiem wszystkim, że płakałaś. To jest taka trochę opowieść o tym, że kobiety, które są postrzegane jako silne, nie mogą się przyznawać do słabości, bo wtedy od razu postrzegane są jako słabe. A przecież wszyscy jesteśmy i słabi, i silni. I to przyznawanie się do swojej słabości, będąc postrzeganą jako kobieta silna, mocna i dominująca, jest siłą. I tak, ja też płaczę, pomimo tego, że jestem hardkorową laską. I bardzo jeszcze chciałam podziękować Monice, dzięki której ta wystawa w ogóle się odbyła, bo my bardzo mocno pracowałyśmy nad tym razem właściwie. Dzięki, Monika, uratowałaś nas. <laughs> No dobrze, to tyle. Jakbyście chcieli ze mną pogadać, to ja tu jestem, tak? Zapytać o coś czy coś, to nie bójcie się. Tam są gołe cycki, więc jakby sorry, jak już widzicie cycki, to też możecie nie bać się do mnie podejść i zapytać o coś, nie? No, dziękuję.
Było pytanie okropnie oczywiście. Iza jest wspaniałą rozmówczynią, naprawdę bardzo ciekawie i bardzo szczerze opowiada o swojej sztuce i jest przede wszystkim, ja właśnie taka jest moja przede wszystkim refleksja z tego pierwszego spotkania, że ty jesteś szalenie prawdziwą osobą i to jest fascynujące. Odważną w tym wszystkim i odważną w tym, co robisz, co mówisz, jaka jesteś. Ania jest cudowną, cudowną rozmówczynią, opowie Państwu na pewno z przyjemnością, rozwinie te historie, które są tutaj pokazane wizualnie. Także mam nadzieję, że spędzicie miły wieczór. Ja mam ogromną przyjemność, że, że tu dzisiaj Państwo jesteście, że obie Panie są z nami, że wystawy z nami zostają na dłużej. Wszystkim Paniom życzę dużo siły, piękna, miłości i myślmy bardziej o miłości i współczuciu niż o siostrzeństwie, w które powiedzmy wątpię chwilami, ale, <laughs> ale yy, bądźmy otwarci na świat, bądźmy przede wszystkim odważne i, yy, i dbajmy o siebie. O tak. Dziękuję i miłego wieczoru. Tak, oczywiście, że zapomniałam, to wszystko przez COVID. Dziękuję, Moniko. <laughs> Chciałam jeszcze, drogie panie, przekazać wam pismo, list gratulacyjny od pana prezydenta Olsztyna, pana Piotra Grzymowicza, pani Annie Kuterze, artystce z okazji wernisażu instalacji pod tytułem Tytanic w Galerii Sztuki B W A w Olsztynie. Składam serdeczne gratulacje i podziękowania za wartościowy wkład w rozwój życia kulturalno-artystycznego w naszym mieście. Dziękuję pani. I również pani Izabeli Chamczyk, pani malarce, performerce, artystce wideo z okazji wernisażu wystawy pod tytułem Powiem wszystkim, że płakałaś w Galerii Sztuki B W A w Olsztynie. Składam serdeczne gratulacje i podziękowania za wartościowy wkład w rozwój życia kulturalno-artystycznego w naszym mieście. Piotr Grzymowicz, prezydent Olsztyna. Gratuluję serdecznie. Tak, to No więc teraz już naprawdę możemy zaczynać. Zapraszam, zapraszam później na lautkę winem i maleńki poczęstunek na słodko dzisiaj, żeby było dobrze.
W jaki sposób? To myśmy... Właśnie jakaś była taka mowa i Leszek wrócił jeden czy drugi z, z jakiś tam warszawą. Mówi o, o, o historycznych zdjęciach i to my sobie o pewnych rzeczach rozmawialiśmy. Wziął ten dysk, żeby uporządkować jakoś chronologicznie.
To dla ciebie. To byś mógł to zanalizować. To a na twój słuch i a posłuchać, coś dla ciebie. Żebyś wiedzieć, że, że któryś raz słyszałem kogoś z góry, właściwie nie tam zagadam dzisiaj w szkole. Może patrz. Siostry dzisiaj chowałem. O, właśnie z lekarzem rozmawiałem o lekarstwach. Powiedz, co myślisz o nich? No.
W jakim sensie co?
Uważaj.
A to jest jakieś przesłanie, tak? Ja wiem, jakie artysta ma przesłanie.
Ale to lekarz ma.
No właśnie dlatego...
Z całej siły.
Cóż, jednak pewne rzeczy trzeba powiedzieć
Tak.
Nikt nie wie.
Coś ciekawe. Przytyła nawet. Jeszcze pomagałem, jeszcze tam rzucam kości, nie kości, ale one wilki się pojawiły. Tak szczeka.
Bardzo się. Wiesz? To pewno się śmieje, skoro może plecaka stosuję.